W świecie pełnym kamer, nagłówków i ciągłej obserwacji, każde zachowanie członka rodziny królewskiej może stać się globalną sensacją. Historia, którą opowiemy, zaczęła się zupełnie niewinnie. Od wydarzenia kulturalnego, w którym książę William wziął udział w roli obserwatora. Jednak w jednej chwili scena koncertowa zmieniła się w arenę nieoczekiwanej konfrontacji. Słowa ironii wypowiedziane przez znanego pianistę, skierowane w stronę następcy tronu Wielkiej Brytanii, odbiły się szerokim echem. Ale to, co wydarzyło się później, przeszło do historii współczesnej kultury. Książę William, człowiek zwykle powściągliwy i trzymający się protokołu, usiadł przy fortepianie. To, co zagrał, sprawiło, że świat zamilkł. Tło wydarzenia. Spotkanie dwóch światów. Wieczór, który przeszedł do historii brytyjskiej rodziny królewskiej i świata kultury, rozpoczął się zupełnie zwyczajnie. Londyn tego dnia tętnił życiem. Ulice pełne były turystów, puby głośno komentowały najnowsze wydarzenia sportowe, a w elitarnych kręgach stolicy mówiono o nadchodzącym koncercie w jednej z najbardziej prestiżowych sal muzycznych. To miejsce, zdobione kryształowymi żyrandolami i marmurowymi kolumnami, od lat było areną wielkich występów pianistów i orkiestr, a także miejscem spotkań najwyższych sfer politycznych, artystycznych i towarzyskich. Zaproszenie na recital otrzymał również książę William, następca tronu, który od lat pełni rolę patrona wielu instytucji kulturalnych i charytatywnych. Jego obecność na wydarzeniach artystycznych nigdy nie była przypadkowa. Monarchia brytyjska przywiązuje ogromną wagę do wspierania sztuki, widząc w niej nie tylko dziedzictwo, ale także narzędzie budowania tożsamości narodowej. William przyjął zaproszenie z pełną świadomością, że każdy jego gest, spojrzenie czy słowo zostaną odnotowane przez dziennikarzy, fotografów i komentatorów. Publiczność i atmosfera. W sali zebrała się publiczność wyjątkowa. Politycy, ambasadorzy, przedstawiciele arystokracji, ale także zwykli melomani, którzy kupili bilety, by posłuchać gry pianisty o światowej renomie. Każdy z gości oczekiwał wieczoru pełnego sztuki na najwyższym poziomie. Kiedy William zasiadł w pierwszym rzędzie, uwagę zgromadzonych natychmiast przyciągnęła jego obecność. Wysoki, elegancko ubrany w smoking, emanował spokojem i opanowaniem. Obok niego usiedli przedstawiciele londyńskich elit kulturalnych, nieco skrępowani faktem, że tuż obok nich znajduje się człowiek, który w przyszłości ma zostać królem. Atmosfera przed rozpoczęciem koncertu była mieszanką ekscytacji i napięcia. Publiczność szeptała o nadchodzącym występie, a niektórzy zerkali na Williama z ciekawością.
Jak zachowa się w tak intymnym, artystycznym otoczeniu? Czy będzie jedynie oficjalnym patronem, czy może pozwoli sobie na chwilę szczerego entuzjazmu? Pianista, mistrz i prowokator. Na scenę wkroczył bohater wieczoru. Pianista o międzynarodowej sławie, laureat wielu nagród, znany z niezwykłej techniki i ekspresji. Jego kariera była jednak równie kontrowersyjna jak błyskotliwa. Słynął z nieprzewidywalnych zachowań i ciętego języka. W wywiadach wielokrotnie krytykował polityków, celebrytów i artystów, których uznawał za powierzchownych. Dla jednych był geniuszem bez cenzury, dla innych arogantem, który lubił upokarzać publiczność, by podkreślić własną wyższość. Tego wieczoru również nie zamierzał ograniczać się do muzyki. Zanim uderzył w pierwsze klawisze, spojrzał w kierunku pierwszego rzędu, gdzie siedział książę William i z lekkim uśmiechem powiedział kilka zdań, które w ułamku sekundy zmieniły atmosferę w sali. Zastanawiam się, czy jego wysokość potrafiłby odróżnić Chopina od Mozarta. Choć być może nie ma to większego znaczenia, skoro muzyka jest tylko dekoracją oficjalnych spotkań, rzucił jakby pół żartem. Publiczność zareagowała mieszaniną śmiechu i zakłopotania. Niektórzy klaskali, traktując to jako dowcip, inni spuszczali wzrok, czując, że pianista posunął się za daleko. Reakcja księcia. William w tym momencie zachował się zgodnie z etykietą. Twarz pozostała niewzruszona, usta ułożyły się w uprzejmy półuśmiech. Ale świadkowie siedzący blisko niego dostrzegli błysk w jego oku. Znak, że książę odebrał tę uwagę nie tylko jako prowokację, ale także jako osobiste wyzwanie. Trzeba pamiętać, że William od dzieciństwa był przyzwyczajony do krytyki i żartów, często znacznie bardziej bolesnych niż ten. Tabloidy komentowały każdy jego gest, porównywały go z ojcem i bratem, a także oceniały jego małżeństwo i ojcostwo. Jednak ironia, rzucona publicznie w tak prestiżowym miejscu, miała inny ciężar. To nie był kolejny tytuł prasowy. To była scena, na której książę, zasiadający wśród elit, został zakwestionowany jako patron sztuki. Napięcie w sali. Po tej uwadze koncert się rozpoczął, ale wielu z obecnych nie potrafiło skupić się na muzyce. Spojrzenia publiczności co jakiś czas kierowały się na Williama. Jak zareaguje? Czy zachowa się jak dyplomata, ignorując afront, czy też znajdzie sposób, by udowodnić, że artysta się myli?
Pianista grał z pasją, ale cień jego wcześniejszego komentarza wisiał nad salą. Dla obserwatorów było jasne, że wieczór nie zakończy się w sposób zwyczajny. Niektórzy podejrzewali, że książę po prostu opuści salę w przerwie, inni, że zareaguje w formie krótkiego przemówienia. Nikt nie przypuszczał, że wybierze trzecią drogę. Odpowiedź nie słowem, lecz muzyką. Chwila przełomu. Książę przy fortepianie. Przerwa w koncercie nadeszła szybciej, niż się spodziewano. Publiczność powoli podnosiła się ze swoich miejsc, by odetchnąć, porozmawiać lub wypić kieliszek wina w holu. Jednak wśród gości atmosfera była daleka od zwyczajnej swobody, jaka zazwyczaj towarzyszy takim wydarzeniom. Wciąż w powietrzu unosił się ciężar słów pianisty, które, choć wypowiedziane z uśmiechem, zabrzmiały jak otwarta kpina. William przez pierwsze minuty zdawał się nie reagować. Rozmawiał cicho z osobami siedzącymi obok, zachowując nienaganną etykietę. Ale gdy zgasły światła, a konferansjer zapowiedział drugą część koncertu, książę wstał. Ten prosty gest sprawił, że cała sala ucichła. Ludzie odruchowo spojrzeli w jego stronę, jakby wyczuwając, że wydarzy się coś niezwykłego. Zaskoczenie na scenie. Pianista, przygotowany do kontynuowania recitalu, spojrzał na Williama z lekkim zdziwieniem. Chwilowa cisza przeciągała się, a każdy ułamek sekundy zdawał się ciągnąć w nieskończoność. Wtedy książę zrobił krok w stronę sceny. Publiczność, kompletnie zaskoczona, zaczęła szeptać. Kilka osób podniosło telefony, czując instynktownie, że stają się świadkami chwili historycznej. William nie powiedział ani słowa. Zdecydowanym, lecz spokojnym krokiem wszedł na podium i zatrzymał się obok fortepianu. Pianista, wciąż zaskoczony, cofnął się lekko, jakby chcąc ustąpić miejsca. W jego spojrzeniu widać było mieszankę rozbawienia i lekkiego zakłopotania. Nie spodziewał się, że książę odpowie w tak bezpośredni sposób. Pierwsze dźwięki. Kiedy William usiadł przy fortepianie, w sali zapanowała cisza absolutna. Nikt nie kaszlał, nikt nie szeptał, wszyscy czekali. Ręce księcia zawisły nad klawiaturą na krótką chwilę, a potem rozległy się pierwsze dźwięki. Wybrał utwór, który wielu rozpoznało dopiero po kilku taktach, melancholijną kompozycję Edwarda Elgara, kompozytora uważanego za jednego z symboli brytyjskiej tożsamości muzycznej. Był to wybór nieprzypadkowy. Elgar to artysta głęboko związany z tradycją Anglii, a jego muzyka od dziesięcioleci towarzyszy uroczystościom państwowym.
William świadomie sięgnął po melodię, która niosła w sobie ładunek symboliczny, dumę, nostalgię, ale i niezwykłą szczerość emocji. Pierwsze akordy zabrzmiały nieco niepewnie. W końcu książę nie był zawodowym pianistą, ale już po chwili jego gra nabrała płynności i naturalności. Widać było, że nie chodzi o pokaz techniki, lecz o autentyczne wyrażenie siebie. Każdy dźwięk zdawał się mówić: nie jestem tylko patronem sztuki, jestem jej częścią. Cisza i skupienie publiczności. Świadkowie tego wieczoru opowiadali później, że nigdy wcześniej nie doświadczyli takiej ciszy w sali koncertowej. Nawet podczas najbardziej emocjonujących wykonań największych mistrzów publiczność zawsze oddychała, szeptała, reagowała. Tym razem panowało absolutne skupienie. Jedna z obecnych osób, dziennikarka muzyczna, powiedziała później: miałam wrażenie, że cała sala oddychała razem z nim. Każdy akord niósł coś więcej niż tylko muzykę, niósł przesłanie. Inny świadek dodał: nie wiem, czy William grał perfekcyjnie i to nie miało znaczenia. W tej chwili ważne było to, że odpowiedział na ironię artysty bez gniewu i bez słów. Odpowiedział muzyką, czyli tym samym językiem, którym posłużył się pianista. Symboliczny wymiar gestu. Sam wybór Elgara stał się przedmiotem licznych analiz. Krytycy zwracali uwagę, że książę mógł zagrać coś prostego, popularnego, by jedynie udowodnić, że zna nuty. On jednak sięgnął po utwór wymagający emocjonalnie, niosący ze sobą historyczne znaczenie. To sprawiło, że jego gest został odebrany jako głęboko przemyślany. Niektórzy komentatorzy zauważyli też, że scena ta miała w sobie coś teatralnego, jakby William w jednej chwili przejął narrację wieczoru, zmieniając rolę z biernego obserwatora w aktywnego uczestnika. W oczach wielu ludzi stał się nie tylko księciem, ale też artystą amateurem, który nie bał się odsłonić swojej wrażliwości. Reakcja pianisty. Najbardziej symboliczny moment nadszedł po ostatnim akordzie. William podniósł dłonie z nad klawiatury, a sala eksplodowała oklaskami. Owacja była długa i szczera, pozbawiona kurtuazji. Pianista, który wcześniej pozwolił sobie na kpinę, podszedł do księcia. Przez kilka sekund patrzył na niego w milczeniu, a następnie skinął głową i uniósł dłoń w geście uznania. Publiczność zareagowała kolejną falą oklasków, tym razem skierowanych nie tylko do Williama, lecz także do pojednania dwóch światów – artysty i monarchy. W tamtej chwili było jasne, że wydarzenie to zapisze się w pamięci nie tylko obecnych na sali, lecz także całego świata, który już następnego dnia zobaczy nagrania w internecie i przeczyta nagłówki gazet. Reakcje mediów i opinii publicznej. Następnego ranka Londyn obudził się w atmosferze sensacji. To, co wydarzyło się poprzedniego wieczoru, nie było już tylko lokalnym epizodem koncertowym, stało się newsem, który obiegł świat w zawrotnym tempie.
Pierwsze nagłówki gazet pojawiły się jeszcze w nocy. The Times pisał o niezwykłym geście księcia, który zamienił drwinę w muzyczną odpowiedź, a Daily Mail zamieścił zdjęcie Williama przy fortepianie z komentarzem: Książę, który sprawił, że świat zamilkł. Lawina medialna. Telewizje informacyjne na całym świecie prześcigały się w pokazywaniu nagrań z koncertu. Krótkie filmiki, nagrane amatorsko przez obecnych na sali gości, stały się wiralami w mediach społecznościowych. Na TikToku i Instagramie setki tysięcy użytkowników udostępniały fragmenty gry księcia, dodając własne komentarze. Na Twitterze X pojawił się hashtag Prince Plays Piano, który w ciągu kilku godzin znalazł się na pierwszym miejscu trendów w Wielkiej Brytanii, a później także w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Australii. Internauci publikowali memy, porównując Williama do klasycznych kompozytorów, ale również wyrażali szczery podziw. Jedna z najczęściej udostępnianych opinii brzmiała: to była najlepsza odpowiedź na kpinę. Nie obraził się, nie uniósł, tylko usiadł i zagrał. Klasa sama w sobie. Głosy krytyków muzycznych. Reakcje profesjonalnych krytyków były bardziej stonowane, ale w dużej mierze pozytywne. Większość podkreślała, że William nie jest i nigdy nie będzie zawodowym pianistą. Brakowało mu technicznej perfekcji, niektóre przejścia były zagrane z lekkim zawahaniem. Ale jednocześnie wszyscy zgodnie twierdzili, że jego gra miała w sobie coś, czego często brakuje profesjonalistom, autentyczne emocje. Znana recenzentka muzyczna z The Guardian pisała: nie chodzi o to, że książę William zagrał idealnie. Chodzi o to, że miał odwagę usiąść do fortepianu i odpowiedzieć muzyką. To była szczerość, która rozbroiła publiczność i samego pianistę. Włoski dziennik La Repubblica posunął się jeszcze dalej, nazywając ten gest najlepszą lekcją pokory, jaką artysta mógł otrzymać od monarchy. Społeczne komentarze. Reakcje zwykłych ludzi były równie interesujące. W mediach społecznościowych zaczęto dyskutować o tym, co wydarzenie oznacza dla wizerunku monarchy. Wielu komentatorów podkreślało, że William zaprezentował się jako człowiek bliski ludziom, nie przemawiający z piedestału, lecz odpowiadający w sposób ludzki, szczery, a jednocześnie godny. To pokazuje, że rodzina królewska nie jest tylko ceremonią i protokołem. Oni też mają pasję, emocje, talenty, pisał jeden z użytkowników Facebooka. W jednym momencie William zrobił dla monarchii więcej niż dziesiątki oficjalnych wystąpień. Pokazał, że sztuka naprawdę łączy ludzi, komentowała internautka z Kanady.
Konsekwencje wizerunkowe. Eksperci od komunikacji i wizerunku zauważyli, że ten gest wzmocnił pozycję Williama jako przyszłego króla. Od lat media porównywały go z jego ojcem, królem Karolem trzecim i bratem Harrym, który wybrał życie poza monarchią. William był postrzegany jako stabilny, poważny i czasem zbyt zdystansowany. Jednak po tym wydarzeniu zyskał nową twarz. Człowieka zdolnego do spontaniczności i szczerości. Amerykański New York Times napisał, że książę William zagrał nie tylko melodię, ale też swoją przyszłość, jako monarcha, który rozumie siłę symboli i gestów. Reakcja samego pianisty. Nie mniej interesujące były słowa samego artysty, który wcześniej pozwolił sobie na drwinę. Dzień po koncercie wydał krótkie oświadczenie. Przyznał, że jego żart mógł zostać odebrany jako złośliwy i że nie spodziewał się takiej reakcji. Książę William zaskoczył mnie i wszystkich obecnych. Jego gra była pełna serca. To dla mnie lekcja, że sztuka naprawdę potrafi przekroczyć bariery, powiedział pianista w rozmowie z francuską telewizją. Wielu komentatorów zauważyło, że w ten sposób artysta uratował twarz, przyznając się do błędu i doceniając odwagę księcia. Globalny wydźwięk. Z czasem historia Williama przy fortepianie zaczęła żyć własnym życiem. Magazyny lifestyle'owe publikowały artykuły o ukrytych talentach rodziny królewskiej, a telewizje śniadaniowe organizowały dyskusje na temat tego, jak ważne są pasje u osób publicznych. W Azji wydarzenie stało się inspiracją do szerokich analiz kulturowych. Japońskie media porównywały gest Williama do dawnych cesarzy, którzy potrafili używać sztuki jako formy komunikacji z narodem. W Indiach natomiast pojawiły się komentarze, że muzyka może być najpotężniejszym narzędziem dyplomacji. Widać było wyraźnie, że to, co zaczęło się od żartu jednego artysty, przerodziło się w globalną dyskusję o roli sztuki, monarchii i człowieczeństwa w świecie zdominowanym przez politykę i medialny szum. Symbolika i przyszłe konsekwencje. Wydarzenie, które miało miejsce w londyńskiej sali koncertowej, nie zakończyło się wraz z ostatnim akordem utworu Edwarda Elgara. Jego echo rozbrzmiewało jeszcze długo, zarówno w dyskusjach publicznych, jak i w analizach ekspertów. Wielu komentatorów zauważyło, że ten epizod był czymś znacznie więcej niż tylko spontaniczną reakcją na kpinę artysty. Stał się metaforą nowoczesnej monarchii i sposobu, w jaki książę William zamierza kształtować swoją przyszłą rolę. Monarchia w dwudziestym pierwszym wieku. Brytyjska rodzina królewska od lat znajduje się pod presją. Z jednej strony wciąż cieszy się ogromnym zainteresowaniem, przyciągając turystów i stanowiąc ważny element tożsamości narodowej.
Z drugiej pojawia się krytyka dotycząca kosztów jej utrzymania i sensu dalszego funkcjonowania w demokratycznym świecie. Każdy gest Williama jako przyszłego króla jest analizowany pod kątem tego, czy potrafi połączyć tradycję z nowoczesnością. Scena z fortepianem została uznana za dowód na to, że William rozumie wyzwania współczesności. Nie odpowiedział gniewem ani ironią, lecz kulturą. W ten sposób wysłał jasny sygnał. Monarchia nie musi być reliktem przeszłości. Może być przestrzenią dialogu i emocji, w której sztuka staje się pomostem między elitami a zwykłymi ludźmi. Siła symbolu. Gest Williama miał także głęboki wymiar symboliczny. W świecie polityki odpowiedzią na krytykę często są ostre słowa, konferencje prasowe czy oświadczenia. Książę wybrał drogę subtelną, a jednocześnie potężną. Odpowiedział w tym samym języku, którym posłużył się jego adwersarz. Muzyka stała się narzędziem, dzięki któremu książę nie tylko obronił swoją godność, ale również pokazał, że potrafi działać ponad podziałami. Eksperci od komunikacji społecznej zauważyli, że ten moment może być wzorem dla przyszłych liderów. William pokazał, że siła nie zawsze polega na dominacji. Czasem największą moc ma ten, kto potrafi pozostać spokojny i odpowiedzieć w sposób twórczy, pisał Financial Times. Konsekwencje dyplomatyczne i kulturowe. Wydarzenie to miało także wymiar dyplomatyczny. Już kilka dni później w prasie francuskiej i niemieckiej pojawiły się komentarze, że książę William potrafi budować mosty poprzez sztukę. W świecie, w którym polityka bywa źródłem napięć, gest ten został odebrany jako sygnał otwartości i zdolności do porozumienia ponad granicami. Niektórzy dyplomaci sugerowali wręcz, że podobne działania mogłyby stać się częścią miękkiej siły brytyjskiej monarchii. Muzyka, literatura czy sztuka mogą bowiem wywoływać emocje, których nie osiągną nawet najbardziej wyrafinowane strategie polityczne. William, nowy obraz przyszłego króla. Do tej pory William kojarzony był głównie z powagą, obowiązkowością i tradycją. Jego rola jako ojca i męża często przedstawiana była w mediach jako kontrast do bardziej kontrowersyjnych postaw jego brata Harry'ego. Jednak scena z fortepianem dodała nowy element do jego wizerunku. Człowieka zdolnego do spontaniczności, odwagi i szczerości. Magazyn Time nazwał go księciem, który odważył się być sobą, podkreślając, że w jednej chwili stał się symbolem nowoczesnego przywódcy. Refleksja społeczna. Wielu ludzi zaczęło się zastanawiać, czy w tym geście nie kryje się coś głębszego. Przesłanie dotyczące roli sztuki w świecie pełnym konfliktów i kryzysów.
Muzyka Williama nie była perfekcyjna, ale szczera. A szczerość, jak zauważyli socjologowie, jest dziś jedną z najbardziej pożądanych wartości w przestrzeni publicznej. Ludzie mają dość politycznych sloganów i pustych deklaracji. Chcą widzieć autentyczność. William pokazał, że można być jednocześnie członkiem elity i zwykłym człowiekiem, który gra, bo czuje, komentował profesor z Uniwersytetu w Oksfordzie. Historia, która zaczęła się od drobnej ironii pianisty, przerodziła się w wydarzenie o globalnym znaczeniu. William, siadając do fortepianu, nie tylko obronił swój honor, ale także pokazał, że przyszły król Wielkiej Brytanii potrafi odpowiadać na wyzwania w sposób nowoczesny i inspirujący. To wydarzenie wciąż budzi pytania i refleksje. Czy był to jedynie spontaniczny gest? Czy też świadomy krok w kierunku budowania nowego wizerunku monarchii? Czy w przyszłości William częściej będzie sięgał po takie symboliczne gesty, by pokazać, że jest liderem na miarę dwudziestego pierwszego wieku, dwudziestego pierwszego wieku, dwudziestego pierwszego wieku?